W bełchatowskim sztabie WOŚP trwają ostatnie przygotowania. Wczoraj w sali gimnastycznej Liceum Kochanowskiego wszyscy zaangażowani otrzymali ostatnie wskazówki. W tym roku pieniądze do puszek ma zbierać 200 chętnych bełchatowian.
Dla nas najważniejsze jest to, żeby tą tradycję przekazywać tym osobom młodym. Przede wszystkim skupiliśmy się na osobach, na młodzieży ze szkół bełchatowskich. Oczywiście nie odmawialiśmy osobom, dzieciakom, które uczą się w szkołach poza Bełchatowem na terenie powiatu bełchatowskiego, bo uważam, że każdy powinien mieć możliwość uczestniczenia w takim szczytnym celu, tak? Takiej charytatywnej akcji, która no, powinna nas wszystkich jednoczyć. I tutaj staraliśmy się tak tutaj poustalać tę ilość osób w każdej szkole, żeby wszystkim wyjść naprzeciw oczekiwaniom.
Bełchatowskie atrakcje finału WOŚP zaczną się w niedzielę o godzinie 9:30 rozpaleniem ogniska dla rozgrzania serc.
Ja myślę, że to, co się pojawi w niedzielę dla bełchatowian tutaj przy Galerii Olimpia, to będzie coś, co bełchatowianie zapamiętają po prostu. Mam takie marzenie. Poza tym, to co najważniejsze, liczy się to, ile pieniędzy zbierzemy. Bo nie zapomnijmy o tym, że oprócz tych wydarzeń takich artystyczno-muzycznych, najważniejsze jest to, ile pieniędzy zbierzemy właśnie dla tych najmłodszych, dla tych najstarszych. I to jest główny nasz cel, ale przy okazji chcemy zagrać bardzo pozytywną muzykę. I tutaj od początku, może nie będę pamiętał w procentach, jak ten program wygląda, bo jest bardzo obfity, ale zaczniemy od muzyki DJ-owskiej, czyli DjRafix zagra dla nas tutaj od godziny 12 na Galerii Olimpia. Oczywiście nie trzeba zapomnieć o tym, że rozpoczynamy oficjalnie o 9:30 rozpaleniem ogniska dla rozgrzania serc. I tutaj zapraszam bełchatowian do tego, żeby w tym po prostu uczestniczyli. Mam nadzieję, że to ognisko rozgrzeje nas wszystkich i wprowadzi taką bardzo pozytywną atmosferę. Od 12 już gramy. Przez rap, poprzez występy wokalistów, tutaj młodych wokalistów ode mnie ze szkoły, z drugiego liceum, poprzez ciężką muzykę, poprzez muzykę lżejszą, Trudy, Kamion i na końcu Gwiazda Wieczoru, Masters, zespół Disco Polo. Chcieliśmy w tym roku dać możliwość posłuchania każdego rodzaju muzyki. Nie tylko te ciężkie uderzenia metalowe, ale od muzyka praktycznie każdego rodzaju. Dlatego kończymy Mastersem. Mam nadzieję, że to wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców. W trakcie koncertu Mastersa o godzinie 20 światełko do nieba.
W programie m.in. także pokaz aut tuningowych, który poprowadzi Bełchatowski Tuning Club, pokazy udzielania pierwszej pomocy Stowarzyszenie Sztab Ratownictwa, pokazy pokonywania przeszkód przez osoby niepełnosprawne na wózkach Fundacji Aktywnej Rehabilitacji. Ponadto Powiatowa Państwowa Straż Pożarna zaprezentuje swoje możliwości strażackie. Baza lotnictwa taktycznego z Łasku zaprezentuje na stoisku sprzęt wojskowy. Około godziny 20 światełko do nieba i tu należy podkreślić, że będzie to coś wyjątkowego.
Czegoś takiego jeszcze w Bełchatowie nie robiono. Mało tego, nigdy na WOŚP-ie podczas światełka nie było czegoś takiego robionego w Polsce.
Także liczę na to, że nam to wyjdzie. Ja jestem przekonany, że nam wyjdzie, bo młodzież jest tutaj wspaniała w Bełchatowie i potrafimy zebrać taką ilość osób, żeby to zrobiło potężne wrażenie. Nie będziemy straszyć zwierząt, obiecuję. Nie będziemy strzelać w powietrze tysiącami złotych. Nie będziemy podpalać domów lampionami. Będziemy robić wrażenie zupełnie inne i mam nadzieję, że mieszkańcy zapamiętają to do końca życia.
Organizatorzy nie chcą zdradzać szczegółów, my możemy jedynie zaznaczyć, że będzie bardzo kolorowo. Szczegółowy harmonogram dostępny jest na naszej stronie internetowej.